Vlogu. Dzisiaj jest sobota, Wielka Sobota. Ja już jestem na robocie. Moi byli ze święconką z samego rana, bo u nas tylko godzinę było święcenie między 9 a 10, więc rano o 9 pojechali, a ja jestem od samego rana na garach. Po domowemu, nieogarnięta, ale to nieważne. Nawet sobie bluzkę ufajdałam już nieźle, ale się nie będę przebierać specjalnie na vloga. Jest u mnie godzina 13:30, a ja dopiero zaczynam nagrywać vloga, ponieważ rano, no nie mogłam się totalnie ogarnąć, jakoś mi to w ogóle nie pykało, bo miałam tyle tu zagadnień do roboty, że głowa mała. Ale postanowiłam, że nagram się Wam trochę, żebyście mieli na poniedziałek takiego krótkiego vloga z przygotowań moich na święta. To i tak nie będzie wszystko, co dzisiaj, to, co dzisiaj nagram, to nie będzie wszystko, co robiłam na święta, ponieważ jutro z rana też będę robiła parę rzeczy takich, wiecie, już tak naprawdę na świeżutko, ale dzisiaj postaram się, chyba że jutro coś rano nagram i to dogram i będzie jako jeden vlog, zobaczymy. W każdym bądź razie tak, tu mi się w ogóle gotuje rosół i rosół będzie dla dzieciaków, a dla dorosłych będzie barszcz biały, oczywiście z kiełbasą, bo no dzieci to nie wszystkie, będę miała gości, a nie wszystkie dzieci zjedzą rosół. Laura lubi barszcz biały, ale bez białej kiełbasy oczywiście. Więc będzie to i to. Tradycyjnie. No u nas rosół to jest taka tradycja, zawsze wszędzie musi być przy każdej okazji. I tak, tutaj już mam ugotowane, słuchajcie, buraki, bo sobie rano wstawiłam, ugotowałam, już są zrobione, gotowe, stygną i będę już miała na jutro buraczki. Tutaj na patelni mi się robią pieczarki i pieczarki będą do schabu i do jajek faszerowanych. Na razie one mi się tam podsmażają. Tutaj Wam pokażę. Już zrobiłam sernik królewski. Tradycja u mnie na każde święta sernik królewski musi być, bo on znika po prostu tak. Tutaj już mam naszykowany jeden chlebek z tego białego sera, co kiedyś Wam przepis na kanale dawałam. To mam tu jeden naszykowany, a tu już mam naszykowaną kolejną miskę, bo będę robić dwie brytwanki. Wiecie, ogólnie dwa takie chlebki, bo jeden będzie na jutro, a drugi będzie na grilla na pierwszy dzień świąt. To to. Jeszcze mi kupili dzisiaj brokuły dwa, jak jechali, wracali z kościoła, bo mi się przypomniało, dwa brokuły, mi kupili pomidorki i będę na grilla robiła tą sałatkę z brokuła, z jajkiem, z sosem czosnkowym, co Wam też kiedyś pokazywałam. Do grilla ona będzie naprawdę, mi się wydaje, bardzo smaczna, więc to też zrobię tą sałatkę. Ale tą sałatkę to zrobię, słuchajcie, jutro już wieczorem, jak już po gościach jakby, albo w poniedziałek dopiero rano, żeby ona była taka na świeżo, ta sałatka. To na pewno zrobię. Na samym końcu. Mam też zupki chińskie, będzie sałatka z zupek chińskich też do grilla, bo ona jest superowa.
To też tak zrobię, coś takiego innego. I jeszcze jarzynową sałatkę będę robić i tak. A w piekarniku mi się piecze sernik, ten z serków Skyr. Bo on jest bardzo dobry, a bardzo go lubią, to więc też taki sernik właśnie ze serków Skyr robię. I jeszcze mi kupili płatki, te płatki, wiórki kokosowe, bo nie miałam. I zrobię taką roladę kokosową, ona jest bez pieczenia. Też kiedyś, o już bardzo dawno temu Wam na kanale, chyba w zeszłym roku na święta robiłam, to Wam też tam przepis jest. Do tego są potrzebne herbatniki, to tam możecie sobie odszukać. Nie w tego grudnia, w tym roku, tylko w zeszłym roku w grudniu robiłam, pamiętam, bo chyba pokazywałam tą roladę, jest bardzo dobra, więc to też będę robić. No i co? No i biorę się dalej za robotę, zaraz będę robiła białą kiełbasę. Białą kiełbasę będę robiła na takiej, no, na kapuście kiszonej ze śmietaną, z cebulką i z żółtym serem, taką zapiekaną w piekarniku. Tu sobie już białą kiełbasę wyjęłam. Roboty mam tyle, że już po prostu sama nie wiem, nie myślę, ale i tak nie robię aż tak dużo, bo robimy takie, wiecie, składkowe święta, więc każdy coś tam przyniesie i będzie, słuchajcie, dobrze. Za oknem u mnie w ogóle dzisiaj, w tym momencie jest 23 stopnie o 13:30. Wiatr nie wieje, znaczy taki teraz akurat taki maluteńki, nieodczuwalny, ale jest przepiękna pogoda, pogoda jest taka jak w lato. Poczekajcie, już jestem, mnie musieli zawołać, bo tam coś Paweł sobie robi, a wysłałam go po ogórki. Jakie, takie, siakie, dobra. W każdym bądź razie Saigon mam niezły, zaraz biorę się za sprzątanie. I tak. No i co będę dalej robić, to Wam tak trochę przemycę, trochę pokażę i widzimy się już później. Biorę się za robotę. Nie gadam dzisiaj długo, bo ja nie mam czasu.
Białą kiełbaskę sobie podsmażyłam na patelni. Położyłam ją na kapuście kiszonej w żaroodpornym naczyniu. Poleję trochę śmietaną. Posypię jeszcze żółtym serem, szczypiorkiem i będzie zapiekana. O, tutaj widzicie, posypałam schab, ubiłam trochę schabu, posypałam też żółtym serem i pieczarkami podsmażonymi i też to będę piekła. A tutaj już mam upieczony sernik, dwa chlebki te z białego sera i sernik z tych serków Skyry. Jeszcze czekoladę na niego poleję i będzie już gotowe.
A tutaj roladę robię, taką wiecie, kokosową, co Wam mówiłam, tu mam też na kanale. Kiedyś tam chyba pokazywałam w którymś vlogmasie zeszłego roku bodajże. Zawinę sobie teraz to, bo tylko jest tak naszykowane. I do lodówki i jutro będzie idealna. I tak się prezentuje biała kiełbaska. Już jest podsmażona, gotowa, zapieczona i będzie na jutro jak znalazł. A tutaj jest ten chlebek już upieczony. Przekroiłam, zobaczcie jak ładnie wyrósł. Pyszny. A co sernik już Wam chyba pokazywałam. No jeszcze czekoladą poleję i będzie dobrze. I tyle. A i tutaj mam już zupkę.
Wyszłam sobie, słuchajcie, na dwór. Wychodek na... Wychodek. Nie, co to tak hałasuje. Narobiłam się jak głupia dzisiaj, ale wszystko już zrobiłam, to co Wam pokazywałam. Ja właśnie tutaj przyszłam chwilę sobie posiedzieć na dworzu, bo dzisiaj u mnie jest przepiękna pogoda. Było 25 stopni i było upalnie. Samo słońce, piękne niebo. Było przepięknie dzisiaj, ale ja cały dzień byłam w domu w przygarach. I teraz jest 18. Dzisiaj zmieniamy czas, ale ja już od tygodnia jestem przestawiona, bo się budzę wcześniej. W sumie mam tak zawsze, że jak czas zmieniamy, to ja już tydzień wcześniej się sama przestawiam. Ja nie wiem dlaczego, ale ja tak mam. Teraz wyszłam sobie tutaj chwilę przed bramę posiedzieć. Ptaszki pięknie śpiewają, chwilę odpocząć. Jeszcze ten schab pieczy mi się schab z tymi pieczarkami. Sałatki to zrobię jutro rano tak na szybko i finito i koniec. Trochę zabieram z sobą w poniedziałek, trochę zostaje u nas tu jutro dla gości, a resztę zabieram z sobą w poniedziałek tak na grilla. Więc to sobie wszystko tak, wiecie, podzielę. Dużo też tak, no niby dużo nie robiłam, ale dużo tego wyszło, bo to tak składkowo robimy, ale powiem Wam, że robiłam się. Jeszcze muszę iść narzuty pościelić i te poduszki, bo przecież tak, poduszki poprałam, a wiecie, nie powlekłam tego, więc idę zaraz też to zrobić. Chwilę posiedzę i idę. Piękna pogoda. Dzisiaj był piękny dzień. Ptaszki śpiewają. Jak tam Sonia? Sonia, przeszło ci? Obrażanie się? Sonia! Soni już przeszło. Już jest wszystko dobrze. Pogodziłyśmy się, tak Sonia? Sonia? Coś miała do mnie, wiecie, jakiegoś focha. Sońka! Tak? Idzie ktoś? Pilnuj. Pilnuj.
Już Sonia doszła do siebie. Coś miała do mnie, nie wiem, o co jej chodziło. Jakoś się pogniewała na mnie. Zazdrosna o koty chyba była. No chodź, rzesz. Chodź tutaj. Ale już jej przeszło. Dobra, idę do domu. Słuchajcie. Jakiś samolot sobie leci. Ale ptaszki koncert dają wieczorny, super. O, tam jakiś poleciał. No dobra. Nie będę was zanudzać już tymi ptaszkami, idę.